Kapitanie, Marcos nie żyje.
Jak to? Co się stało?
Znalazłem jego ciało w zamku.
To znaczy, że mamy w zamku mordercę.
Przecież dobrze wiesz, że to demony.
Zamknij się.
Narażasz nas wszystkich na pewną śmierć.
Nie chcę niczego więcej słuchać. Teraz daj mi spokój.
Niebawem wszyscy ludzie zginą. Nie masz się co oszukiwać, Kajnar. Gdybyś go nie zabił, kolonia miałaby godnego władcę.
Czy wszystko w porządku, mistrzu Kajnarze?
Muszę iść odpocząć.
Dobra. Przypilnuję żołnierzy.
Jesteś głupcem. Ty i wszyscy twoi ludzie zginiecie w czeluściach głębin.
Ty nic nie wiesz.
Wiem dużo więcej niż ci się wydaje. Wiem, że nie masz żadnych planów na zarządzanie kolonią. Wiem, że gdyby nie to, że nosisz ten pancerz, już dawno byś zdechł. I wiem, że zabiłeś swojego ojca.
Nie zabiłem go.
Więc kto to zrobił?
Ja... ja nie chciałem. To był wypadek.
Wypadek. Czy może chciałeś przejąć tron? Morderca. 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 Morderca.
Przepraszam, ojcze.